Trzy, dwa, jeden, akcja.
Cześć, jestem Anna Jagoda Mrożek i od czterech lat walczę o swoje marzenia. Prowadząc studio filmowe Effata Anima, zajmuję się warsztatami filmu animowanego z dziećmi, z młodzieżą, czasem również z dorosłymi. Animacja w moim życiu pojawiła się niespodziewanie. Dla mnie osobiście jest to możliwość kreowania nowych światów i przestrzeni. Pragnę dzielić się tą pasją z innymi, z dziećmi, z młodzieżą, z dorosłymi. Chcę realizować duże projekty. Stypendium z wyboru to finansowe wsparcie, które pozwoli mi rozwinąć skrzydła. Raz do roku od dwóch lat organizuję festiwal Animuję Moje Miasto. W tym roku mieliśmy już drugą edycję. Tak właśnie wyglądają warsztaty z dziećmi. Jednak do pełni szczęścia brakuje nam podstawowego sprzętu, takiego jak projektor, statywy czy lampy. Zapraszam Was do studia filmowego Effata Anima, które będzie miało w przyszłości swoją siedzibę. Jeśli wspieracie moje marzenie, zagłosujcie już dziś. Stypendium z wyboru. Anna Jagoda Mrożek.